Mój mąż rano powiedział mi, przygotuj się, mamy dzisiaj gościa w domu. I pokazuje w tamtą stronę.
Da, da, da.
Oczywiście ja zaraz pomyślałam wielki pająk, więc patrzę, gdzie on może być. Czy wy to widzicie? Czy wy widzicie naszego nowego przyjaciela? Hello. To jest tak zwany krab hermit. Idziemy go oddać naturze. O, śpi sobie malutki.
Strong. Strong. What's now?
Widzicie, nogi ma takie jak pająk.
Maybe it is a, maybe it is a, maybe it is a spider.
No. O, jest. Schował się maluszek.
Oh, hey little one.
Mm.
Okay.
Więc idzie go oddać do domku.
Oh my.
<laughs>
It's okay, little one. Oh my goodness. Oh my God. Oh my goodness. Oh, it's okay, little one. It's okay. No one's gonna hurt you.
No, te kraby, one się nie boją właściwie. Często widzimy je wieczorami. Te kraby hermit są bardzo szybkie. Dosłownie przed minutą położyliśmy go tutaj na tra-, na, w tym buszu, żeby sobie poszedł. Poszłam po aparat i już go nie ma. O, widzę, tu wypatrzyłam. Patrzcie, czy go widzicie też. O, żeby mi się jakiś inny robaczek nie napatoczył. Jest duża pajęczyna, może nie będę tam grzebać. O, widzicie? Nasz hermit sobie tutaj siedzi i odpoczywa. Może wyglądać to straszne w nocy, gdy zobaczymy takie łapy wystające. Kiedyś mi się to przydarzyło.